Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy tyle co w Fix It Up. Kupiłem Seat Leona. No może nie jest to jakieś drogie auto, ani nic. Ale po prostu kupiłem go dla jednej, bo nie mieliśmy w ogóle, przez to, że kupiliśmy kurde silnik do Peugeota, a nie naprawiliśmy go, nie? Mm. I dzisiaj właśnie podjeżdżamy do sklepu, bo okazało się w sklepie, czego się nie da naprawić, a można kupić w sklepie, jest jedna rzecz. Tylko że chyba, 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 chyba trzeba sprawdzić, jaki jest silnik, nie? I cztery dwa kropka zero. I cztery dwa kropka zero. I, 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 I. W ogóle tu nie ma I, A cztery dwa kropka zero. dwa kropka zero i to jest to. To jest za to. To kosztuje, chłopie, pięćdziesiąt. A normalnie mam tu jakiś plecak, nie wiem, o co chodzi. Właśnie ekwipunek. Jak to mogę dać? Naciśnij na miejsce zamówienia? A w ekwipunku mam. Dobra, okej. Dobra. E, kurde, bo ja tak z automatu sobie klikam E, nie? Dobra, jedziemy naprawić ten samochód. Nie wiem, gdzie to się naprawia. Czekajcie. Na początku je sobie naprawimy. Podjeżdżamy. Pod to w sumie nie wiem, po co to jest. Chyba jak chcemy opony wymienić, czy coś tam, nie? Dobra. E, otwieramy, wywalamy na początku wszystko, wszystko z tą taką chłodnicą jakąś, czy co to tam jest. E, I tak robimy. To możemy wywalić. Dobra. I tak, możemy to naprawić tu. Eee, czekajcie. Dobra, i teraz tutaj kliknąć. Nie wiem, czy słyszycie takie dźwięki. Chłopie, ja to usuwam, nie? Ja nie mogę grać na tym. Dobra. Eee, weźmy sobie to. Oki. To chyba trzeba... O tak, tutaj działa. Nie ma potrzeby do naprawy, więc spoko. Aha, mon... a to, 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 to trzeba. To już nie ma potrzeby, więc to chyba pierwsze F. Teraz to. To mogę tu. Dobra. To już jest spoko, więc to zamontujemy. I to gdzie? To tu? Dobra, i to tu. Dobra. Let's go. Y, musimy jeszcze sobie zamontować z plecaka. Wyjmij. Gdzie to jest tutaj? F, A, B. Ponieważ jest ona zgodna z... Nie jest zgodna z swoim silnikiem i cztery kropka dwa kropka zero.
Okej, pięć dych to kosztowało, no ale dobra. Nie mogę, nie. Nie wiem, jaki to ma silnik. Czekajcie, bo tu jeszcze mam to przecież. To. I to. Dobra. Teraz, uwaga, mamy osiemdziesiąt jeden. Spokoj, za ile ja to kupiłem? Kurde, za ile ja to kupiłem? Za o, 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 sz, za dwa tysiące. Za dwa, tak? Za dwa, nie, trzy, trzy, trzy. Za trzy koła Seat Leon kupiłem. Więc noż kurde, nienawidzę tych chodników, nie? Ta gra jest bardziej zbugowana niż wszystko, nie? O, i wiedziesz z tego, z kurde, z trawy na chodnik, z chodnika na to, nie? O, i znów. Nie, no to się nie da po prostu w to grać. To się nie da. No i patrz, i nie wyjedziesz, nie? Patrz, tutaj normalnie luzem lata. A ten jak poleciał tu. Co on zrobił w ogóle, nie? A tu, o, nie możesz wyjechać. Dobra. Dobra, jakoś wyjadę chyba. No nie, dalej nie wyjadę. Dobra. Dalej nie wyjadę. Dalej nie wyjadę. Dalej nie wyjadę. Dalej nie wyjadę. Poczekajcie, ja tu zanim wyjadę. Dobra, widzę, po pięciu minutach prawie. Nie no, żartowałem. Yy, udało mi się w końcu wyjechać z tego. Wjeżdżam. I uwaga, już wiem, po co jest ta maska. Popatrz. Jak sobie damy na przykład czerwony, to ja widzę, jak to mniej więcej wygląda, nie? Zielony, jak ten, jak ten, jak szary, nie? Ja sobie wezmę taki, o, taki czerwony. Uwaga. Uuu, Seat Leon czerwony, nie? Teraz jest spoko. Dobra, myślę, że oni... Dobra, nieważne. Yy, myślę, że teraz będzie spoko. No gdzie ty mi tu kapturem tutaj na pierdzielacie? Dobra. Yy, teraz mamy jechać, się to sprzedać, nie? Gdzie to się sprzedawało to? Sypisko. Sell cars, dobra. I mam teraz, widzicie, na mapce. Gdzie mamy jechać? Się tam dojechać, popatrzcie, to jest sypisko, nie, proszę, nie supa. Dobra. Tu se skręcam. No, skręcamy. Nie, właśnie nie skręcam. Nie. Tracaj całe swoje pieniądze tutaj. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Za cztery koła. Kupiłem to za trzy. Dobra, jest jakiś to biznes. Czy będę miał więcej? <laughs> Tyle samo. Dobra, nie. Nie mogę, nie. Jeszcze jedno jakieś auto sobie na pewno naprawimy.
Może teraz będzie jakieś lepsze. Można tu wyskoczyć, bo mi się nie chce tam iść. Nie. Kiedy to będzie reset, bo może jak się coś zresetuje po prostu yy, za trzydzieści sekund, jak coś się fajnego zrespi, to już po prostu poczekam te trzydzieści sekund, jak coś się zrespi, będę poszukiwał. Jak znajdę, to wam napiszę, nie? To, to wam pokażę. Widzowie, zrespiła się B M A, ale już ktoś ją kupił, kurde, tu zaczynałem, patrzę, ale tylko to było, nie? Już nie będę tego kupował, jakiś syf. Mm. trzynaście tego, to ja chłopie chcę wszystko, chłopie. No to już w ogóle nie zarobiłem jeszcze, nie? Yy, tu jest kolejny jakiś Seat chyba. Dobra. Tu był Captur. Ile kosztuje ten Captur? Bo ja nie wiem. <sighs> Dobra, ile on kosztuje? Jaki koszt? Za osiem koła? Dobra. Chłopie, kupuję tego Captura. I robimy Renault Captur. Yo, yo, nie, ale mega, nie. Patrz, jaki fajny samochód. Ja ogólnie uwielbiam Renault, nie? Uwielbiam nawet francuskie jakieś fajne. Uwielbiam Renault, nie? Dobra, jedziemy po te części, tylko się teraz kupiłbym do normalnego silnika. Dobra, nie, nie, i jeszcze mi powiedz, że nie wyjedziesz. Jeszcze mi powiedz, że nie wyjedziesz. Kazujesz, możesz, tego nie możesz, nie? Ja nie wiem, jak to się tym jeździ, dobra, nieważne. E, jaki to ma? Czekajcie. Kurde, no nie mogę, jaka ta gra jest zbugowana. E, I cztery jeden kropka dziewięć diesel. I, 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 cztery, I, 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 I. No nie ma, widzisz, no co mam, gdzie ja mam to kupić? Popatrz. Jest i cztery jeden. Jest w ogóle tu i. Coś i. Nie no, i jest. Jest i cztery, ale nie dziewięć. Nie. I. I, I, I. Nie mogę, nie. No, oby to by było. To są te... Dobra, no, chyba. Za dwieście pięćdziesiąt, no dobra, zaryzykuję. I to kupię. Jeżeli mi to powie, że to nie do tego. Nie, nie, nie do tego. No to chłopie, to się pokłócimy, nie? Gdzie jest to?
Ciul, e, biorę to do ekwipunku. I jeżeli mi znów powiesz. No popatrz, co ja mam kliknąć, żeby kurde jechać? A, bo start, stop, nie. Rozumiesz, jakie to jest do dupy? Dobra, wyjechało w końcu. Nie wiem, jak jechać dalej. Tu jechaliśmy i tu chyba w lewo, nie? Nie? Dobra, widzę. Jeszcze miną wieki, o. Dobra, już wiem, już wiem, już wiem. Ten dalej tu na awku stoi, nie? Ja tutaj aż, za, aż się zajadę z tego wszystkiego, nie? Dobra, i zrobię go na czarno chyba. No tak na szaro. Mega nie. On już wygląda spoko, on już wygląda spoko. Chłopie. Czy wygląda, ale jeszcze nie działa dobrze, spoko. pięćdziesiąt pięć procent, no to nie jest jakiś dobry stan. Ja pierdzielę, o ten też ma kaptura. Dobra, to siema. Normalnie, ten też ma kaptura, tylko on nie ma jeszcze zatagowanego. Dobra, otwieramy to. Wywalamy po prostu wszystko, co jest. I uwaga, powiedz mi. Czekaj, to i już tyle, nie? Powiedz mi. A on w ogóle tego nie ma? Czekaj. Proszę cię, powiedz mi. To jest do tego samochodu. F. Miejsce do montażu tego elementu. Aha! Czyli to nie ma teraz engine. No. No. Nie mogę, nie. Dobra, to R. Klikam R. Może kiedyś się przyda, nie? Ja się zarobił, się zarobił. Ile miałem? trzynaście, trzynaście koła, nie? Muszę mieć więcej, więcej po prostu. Czekaj, to jeszcze było do tego? Nie wiem. Hmm. Bad part. O, ja ostatnio wiem, bo jeszcze akumulatora ostatnio nie zrobiłem, nie? Też może być tak, nie? Yy, dlaczego po prostu wczoraj było tak słabo? Nie, ostatnio jakby nie, nie wczoraj. Dobra. Bierzemy to. Niech się naprawia. Tak, to już jest spoko. To moim zdaniem tu też było pasowało. Dobra. To już się skończyło. Więc to możemy zrobić tu. No kliknij! No. Dobra. To klikamy F. Bierzemy to. Niech to nam jeszcze zrobi. I, i o, to możemy się zamontować. Dobra. To i teraz powinno mieć przynajmniej... O, jest! Jest to. Teraz. Jakie wlewaczy? Potrzebujesz dodatkowych wlewaczy. Tu gdzieś się wlewa płyn?
Nie wiem. Ogólnie nie wiem. Ale czekajcie. Kiedyś też było, że potrzebuję wlewaczy. To co szedłem? To odpaliło. Szedłem? No widzisz, gdzie mi to siada? O. No ja pierdzieli, mam teraz jechać do sklepu. Daj mi coś kol, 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 kolego. Kolego. Normalnie. A, bo to się... Nie, to się nie zrobi nigdy, nie. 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 Myślałem, że już wszystko. A chyba, że to nie, no to nie jest moje. Tu nic w planie nie zostawiłem. To nie jest moje. Ten, co kupił, nie. Jest tu w miarę wszystko. No dlaczego ja nie mogę zrobić startu? I teraz mam iść z buta, powiem ci. Kurde, do sklepu. Nie mogę, nie. Idę, bo mi się samochód wysiadł. R części. Normalnie tu jest koło tej bibki, nie. To jest sklep. Nie jest daleko, nie. Nie jest daleko, to przynajmniej tyle. Nie, nie jest daleko. Ile? Diesel zwykły. Chyba że ja paliwa nie mam. Nie wiem, gdzie był ten sklep. No, tu. Chyba że ja paliwa nie mam. Nie, bo nie powiedzą. Będą wlewacze i kurde sobie lać. Popatrz. O, są płyny. dziesięć z tego to ja już, o, sobie podaruję. Nie. Dobra. Żeby tu nie było. Ej, ja mogę na to skoczyć? Nie, kurde, ale by było to. Krócej by było. Dobra. Tam jest nasze auto, więc już tam jedziemy. I idziemy z płynem. Nie. Dobra, idziemy. Ten tym takim zielonym aż się tu świeci. Ten wjeżdża tu driftem, nie. Driftem, skokiem. Nie. Idź, co tu się odwala na tym serwie, nie. Jest mój ten. Ten mnie tu zaraz potrąci. Gdzie mam to wlać? Wlałem? I co? I powiedz mi jeszcze, że nie odpali. Aha, wlałem. Tak, wlałem, kurde, piło to na, normalnie jak woda. O, ja się zabiję z tą grą, nie? I idź teraz... No nie wiem, do czego to wziąć, nie? Ja nie mogę, jaka ta gra jest. No to byś napisał, benzyna, nie wiem, cokolwiek, ale ona napisze ci wlewacz. I sobie lać, nie? O, już się zrespił. Ford Traffic się zrespił. A to może to jest ten Ford Traffic.
Normalnie aż sobie zjem Oreo. Nie odpali. Jeszcze jakby odpaliło to kurde. To nie odpali, nie? Jeszcze raz zjem Oreo, ciul. No dobra, no jest. To ci jeszcze chcę. Trzeba. Mhm. Może ja tu coś zostawiłem, nie wiem. Widzicie, jak to się wszystko buguje. Dobra, i tak. F, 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 F. Tyle zamykaj i jedź. Czy teraz odpali? Ty! Tym Volkswagenem, czy tym takim Skodą jakąś. Pomóż mi! Ale mają czerwone, muszę światło zapaliło. No nie mogę. Chyba że damy to do góry. Dawaj, szybciej, szybciej. No dawaj! Czego nie lecisz, nie? Dlaczego nie lecisz? No dobra, no to jest tam. Ej! Na każde miejsce siądzie, ale nie na to, co trzeba? Nie mogę, nie! Dawaj w dół, nie mogę wytrzymać z tą grą. Pokaż. Miałem na baterię. Nie, baterię zrobiłem. No wsiadaj do tego jak człowiek. Noż ja pierdzielę, tak ci nie pójdzie. Jak się trochę przetargujesz, no to już ci o, widzisz, na kolejne siedzenie da. Do tyłu to znów. Nie, no nie, nie da się nawet wsiąść. No dawaj do tyłu. No już, już. Dobra, teraz może. No dawaj tym, dobra. No o co ci, parówko, chodzi? No nie mogę wytrzymać z tą grą. Wyjdę i wejdę, widzę, może coś to pomoże, nie? Dobra, widzę, przemyślałem sprawę. Dalej oczywiście nie może tego, że wlewaczy mu kurde brakuje, nie? I przemyślałem, że jak on normalnie to chlasnął jedno, normalnie w sekundę, nie? No to może on potrzebuje drugiego.
Nie. Jeszcze kupiłem jedno na wszelki w razie, bo zostanie, nie? Nie mogę, nie. Co za... Co, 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 to, to nie jest do pomyślenia, jak on. Nie, gdzie to był ten garaż tu? Tu widzicie, jest moja renóweczka. Lubię Renault, ale nie takie ciulowe jak to. Yy, dobra, pij to! Otwieraj. Pij. Pij. Dalej ci będzie brakować? Powiedz, że nie. Powiedz. No co? No nie, no to po prostu tego ja, ja, ja bym to sprzedał już, nie? Ale nie mam jak tam dojechać, nie? Nie, nie wiem jak. Może ja jak tędy podejdę. O, dobra. Yy, ile? jedenaście sprzedałem, kupiłem, to nie wiem za ile. O, ogólnie zarobiłem trzy koła. Wow, wow, wow. Dobra, widzowie, ta gra mnie po prostu już trafiła. Trafiła mnie po prostu. Na nerwach mi tak działa, nie mogę wytrzymać, nie? Nie zrobiłem ani miałem zrobić miniaturkę z Renault, nie zrobiłem sobie screena, super. E, mia miałem jak Seat Leon to przed i po, nie zrobiłem po, super, więc nie mam pomysłu na miniaturkę, trzymajcie się, no i pa, jestem bardziej wkurzający niż Niemco.